Opowiem coś dla kontekstu, zanim przejdę do tego, co chcę powiedzieć finalnie, bo na razie nie wiem, jak to jak sprecyzować jakimś słowem konkretnym. Więc po zmontowaniu filmu ostatniego wyskoczyły po zrenderowaniu, wyrenderowaniu błędy. Na zasadzie film da się oglądać, ale czasem piksele wyskakują na cały ekran. Mi się to podoba, ale nie zrobiłem tego celowo, bo w samym programie tego nie ma. I w głowie często mam jakieś takie konwersacje, jakby ja plus ktoś, gdzie nawet to nie musi być konkretna osoba prawdziwa, ale po prostu osoba. I sobie rozmawiam. I to była typu rozmowa taka e, wow, jak to zrobiłeś? No bo po prostu mi się to podoba, więc tak się potoczyła rozmowa. Wow, jak to zrobiłeś? Nie wiem, no to jakieś po prostu błędy wyskoczyły, ale mi się to podoba, nie? I... Ale zaś bardziej chodzi o to, że wow, jak to zrobiłeś, że ta osoba chce to zrekreować, chce to powtórzyć, chce skopiować to, zrobić coś tak samo. I no właśnie nawet nie chodzi o to, żeby, wiesz, od razu coś e, rekreować od kogoś, robić tak samo jak ktoś, co właśnie też być sobą, tak jak to mówiłem w tam pierwszym filmie, ale do czego dążę? To, żeby eksperymentować, a co najważniejsze, cieszyć się fotografowaniem. Żeby to nie zamieniło się w coś takiego, w takie dążenie do perfekcji, sukcesu, wyróżnień. O, wyróżnień mi chodziło. Żeby nie dążyć do jakichś wyróżnień i tak dalej, tylko cieszyć się. Ciesz się procesem. To jest cudowne uczucie, że ja sobie po prostu zrobiłem film następny i stało się coś niespodziewanego, że te błędy przy renderowaniu wyskoczyły, że cały film mm, jest taki jakby rozpikselowany. Gdzieś tam mi na twarzy wyskakuje, gdzieś tutaj obok, albo nawet taka cała, mm, nie wiem, cała sekunda lub dwie, cały ekran nagle był jakiś, nie wiem, pomarańczowy czy coś takiego.
No wow, fajne rzeczy. Ciesz się procesem. Super to jest. Widzę, że i tak mam dwie minuty pozostałego miejsca w pamięci. Więc o, McQueen. <laughs>